Zwolennicy G M O y, upowszechniają szereg mitów, które przy dokładnej analizie niestety nie wytrzymują, y, nie wytrzymują próby i czasu, i argumentacji. Mówi się często, że uprawa roślin modyfikowanych genetycznie, która na świecie się rozszerza, jest panaceum na głód na kuli ziemskiej. Jest to po pierwsze nieprawda, po drugie ogromne nadużycie. Owszem, na świecie część ludzi nie dojada, część ludzi głoduje, ale wynika to raczej z problemów dystrybucji żywności, może i pewnej niemoralności świata współczesnego, który wydaje na rozrywki, na przyjemności, na zbrojenia pieniądze tak ogromne, że tylko niewielka ich część by wystarczyła na to, by wyżywić głodujących na świecie.
Generalnie w całej Unii Europejskiej mamy nadprodukcję żywności. W związku z tym ten argument, że mamy więcej produkować, zupełnie odpada. Mamy nadprodukcję. Drugi argument, że mamy produkować taniej. No skoro w tej chwili w Polsce wiśnia kosztowała czterdzieści groszy w skupie od producentów, a jabłka dziesięć groszy, no to jaki jest sens, żeby jeszcze wprowadzać genetycznie modyfikowane organizmy po to, aby wiśnia kosztowała dwadzieścia groszy, a jabłko pięć? Zupełnie bez sensu.
Nie ma potrzeby upraw genetycznie modyfikowanych w Polsce wprowadzać, gdyż my mamy nadprodukcję żywności, mamy tradycyjną żywność, mamy biotechnologie, które funkcjonują.
Alternatywa oczywiście jest. Rolnictwo konwencjonalne w zupełności jest w stanie wy-, wyprodukować wystarczające ilości żywności, ba, przecież problemy rolnictwa w roku dwa tysiące ósmym, dwa tysiące dziewiątym również w dużej mierze zasadzają się na tym, że wzrastają zapasy żywności na świecie, że część krajów dusi się od nadwyżek żywnościowych, w związku z tym spadają ceny, to powoduje perturbacje na rynku, spadają dochody rolników. Czyli nie potrzeba na razie, mówię, trudny do przewidzenia jest to okres dwudziestu, trzydziestu, czterdziestu, może więcej lat, kiedy będziemy musieli cały potencjał kuli ziemskiej wykorzystać do produkcji żywności. Na razie tego robić nie musimy.
Zwalczamy głód w Afryce przez to, że dajemy im przeżyć, dając im zarobić, czyli kupujemy od nich jakieś produkty, a jeżeli znajdziemy takiego, kto przetransportuje nasze zboże czy nasze owoce, które gniją pod drzewami, czy zboże, które nie mo-, którego polski rolnik nie może sprzedać do Afryki, to proszę bardzo, jest dostępne. Więc gdzie tu jest mowa o braku produkcji wystarczającej? Nie, nie ma takiej mowy. Jest świat zalany nadmiarem wytworzonej żywności, której nie ma, e, za co przetransportować do głodujących.
Trzeba wyraźnie powiedzieć, że rośliny modyfikowane genetycznie nie dają wyższych plonów. Ba, Amerykanie, którzy przodują w pracach nad roślinami modyfikowanymi genetycznie, twierdzą, i mam takie dane z kilku ośrodków naukowych amerykańskich, że soja modyfikowana plonuje gorzej niż soja niemodyfikowana, o około piętnaście procent.
Oficjalne czynniki nawet w Stanach Zjednoczonych podają, że jednak wzrosty plonów są, są nie tak istotne, jak, jak się spodziewano, a w wielu wypadkach są nawet, nawet niższe.
Czyli to nie jest tak, że uzyskujemy znacznie większe plony yy, i to byłoby uzasadnieniem dostosowania roślin modyfikowanych.
Z kolei wyjście poprzez wprowadzanie nowego czynnika zagrażającego zdrowiu i środowisku w postaci organizmów genetycznie modyfikowanych znalazło już swój odpór w Afryce. W Zambii znaleźli się tacy pierwsi w świecie ludzie, którzy powiedzieli, że nie przyjmiemy żadnej pomocy w postaci G M O pod warunkiem, że nie będzie zmielona, po to, żeby się nie rozsiała po niezwykle żyznej glebie afrykańskiej, żeby nie roz-, z pyłkiem się nie rozprzestrzeniła po całym kontynencie. A więc trzeba naprzód zmielić. No ci ludzie, którzy mają zginąć z głodu, oczywiście no, lepiej, żeby zjedli, yy, nawet jeżeli jest genetycznie modyfikowany produkt. No ale przecież nie, z, za zachowaniem pewnego bezpieczeństwa dla, dla wszystkich pozostałych.
Tradycyjne technologie rolnicze jeszcze przez wiele lat, myślę, że jeszcze przez okres około dwóch pokoleń, wystarczą do wyżywienia ludności świata. Nie potrzeba wprowadzać ryzykownych metod związanych z roślinami modyfikowanymi i nie wolno argumentować, że to jest sposób na wyżywienie świata. Drugi mit, też nie wytrzymujący zderzenia, konfrontacji z danymi, mówi o tym, że stosuje się mniej środków chemicznych dzięki uodpornieniu roślin na różnego rodzaju szkodniki bądź choroby. To jest tylko w części prawda, a w części kłamstwo. Podstawowe badania nad roślinami G M O prowadzone od wielu lat w Ameryce mają uodpornić kolejne gatunki roślin uprawnych na glifosat, czyli substancję aktywną podstawowego środka produkowanego przez koncern Monsanto, czyli Randupu. W tej chwili na rynku jest również wiele innych produktów pod innymi nazwami handlowymi, które zawierają substancję aktywną, jaką jest glifosat. Monsanto, producent glifosatu, zresztą jest to firma, która dorobiła się na produkcji napalmu w czasie wojny wietnamskiej i zainwestowała ogromne środki w produkcję pestycydów, chce doprowadzić do tego, żeby jak największą ilość roślin można było odchwaszczać przy pomocy glifosatu czy tam preparatów zawierających tę substancję aktywną. I jej się to udaje, bo kolejne gatunki, buraki, lucerna, ziemniaki, kukurydza, soja i prace nad następnymi gatunkami trwają, stają się odporne na Randap. W związku z tym w całym okresie wegetacji można je odchwaszczać przy pomocy Roundupu, ale to nie znaczy, że zmniejsza się ilość środków chemicznych, eliminuje się inne firmy, inne preparaty innych firm, które do tej pory były używane w określonych fazach wzrostu do odchwaszczania roślin, o których mówię. Teraz wszystko to idzie w kierunku odchwaszczania Roundupem. Produkcja Roundupu y, wzrasta na świecie w szybkim tempie, również i ceny Roundupu, bo jeżeli zostaje się monopolistą na rynku, to zapomnijmy o tym, że będziemy sprzedawali swoje produkty taniej. Po prostu jest to próba opanowania, odchwaszczania wielu gatunków roślin na świecie przy pomocy pestycydów jednej firmy. Natomiast to nie jest tak, że nie stosuje się tej chemii, że ona będzie w mniejszych ilościach, w związku z tym mniej będzie zatruwała środowisko przyrodnicze.
Że to ma być bardziej czyste, jeżeli chodzi o, o walory, że tak powiem, toksykologiczne. Nieprawda, bo i tak się stosuje, stosuje w tym przypadku ten randap czy jakiś inny totalny herbicyd.
Opryskiwanie Roundupem powoduje również uodpornienie się chwastów. Randap jest najmocniejszym środkiem, a przecież niszczenie chwastów jest Roundupem.
Nikt nie, nie przekona, a takich doświadczeń nie spotkałem, że powiedzmy, jeżeli roślina posiada gen rozkładający randap, to w takim razie jak działają produkty rozkładu tego, tego związku. Wiemy w toksykologii, że często sama substancja wyjściowa nie jest tak toksyczna jak produkty jej rozpadu i to też należy przed wprowadzeniem do żywienia dokładnie zbadać.
No i powstają tak zwane chwasty odporne, które później nawet na randap nie działają. No to my przeskakujemy jakby ten postęp w tej, tych technologiach, ale wytwarzamy sobie coś o dwadzieścia lat do przodu, chwasty, które naprawdę nie wiadomo czym będziemy zwalczać. I teraz sobie wyobrazić teraz tak rolnik, który sieje następnie pszenicę, a pszenicę nie można opryskać Roundupem, to on sobie będzie zachwaszczał takimi chwastami pszenicę, którą nie będzie mógł tych chwastów zwalczyć.
W propagowanie G M O jest zaangażowany ogromny kapitał międzynarodowy. To są ogromne firmy, które zainwestowały miliardy dolarów również w badania nad G M O i teraz chcą, żeby te pieniądze, te dolary wyłożone się w jakiś sposób zwróciły.
Jesteśmy aktualnie, no można powiedzieć, cały czas napastowani, można tak powiedzieć brutalnie, przez koncerny, które próbują nam tutaj wmawiać, po pierwsze, żeby Uwalniać do środowiska rośliny genetycznie modyfikowane. My to jasno mówimy uwalnianie, dlatego że uprawa jest to uwalnianiem do środowiska.
Monokultury, wielkie korporacje zniszczą polskie rolnictwo momentalnie. Tak stało się na przykład w byłym N R D. Tam już wsi właściwie nie ma. Są natomiast ogromne pola, na przykład rzepaku, monokultury.
Ogromnym zagrożeniem rozwoju upraw roślin modyfikowanych jest doprowadzenie do sytuacji, że zaopatrzenie w nasiona przez rolników na świecie będzie ograniczone do kilku firm biotechnologicznych, które te nasiona będą wytwarzały. Nasiona roślin modyfikowanych genetycznie mają wbudowane geny letalne, które uniemożliwiają roślinie w następnym okresie po zbiorze wykształcenie rośliny. Te rośliny po prostu nie kiełkują bądź zamierają. W związku z tym ten, kto takie rośliny, takie nasiona opatentuje i poprzez działania lobbystyczne, gospodarcze, inne wyeliminuje inne rośliny z rynku, ten jest panem sytuacji całkowicie. On będzie kształtował ceny tych roślin, nawet jeżeli początkowo wprowadza je po dumpingowych cenach, niskich cenach, kiedy wyeliminuje alternatywę w postaci innych roślin, które mają możliwość rozmnażania, wtedy on jest panem sytuacji. Takie sytuacje mają miejsce choćby w Indiach, prasa o tym pisała. Prowadzą do uzależnienia rolników, gospodarstw od firm zaopatrujących w nasiona, bo nie ma alternatywy po prostu, nie ma konkurencji. Te ceny wzrastają wielokrotnie, rolnicy są bezradni, nie mają alternatywy. Opisywane sytuacje mówią o tym, jak dram, jakie dramaty w krajach, szczególnie azjatyckich, tego typu brak alternatywy powoduje łącznie z tragediami rodzin rolniczych, samobójstwami, uzależnieniem ekonomicznym.
Pytanie jest, czy zależy nam na tym, żeby w Polsce doszło do masowego pozbywania się przez rodzinne gospodarstwa ziemi, żeby ci ludzie tracili pracę i żeby doszło do komasacji gruntów w rękach wielkich producentów. Czy to jest, powiedzmy, polska racja stanu?
Czyż tych zagrożeń w Polsce nikt nie widzi? Czy tylko część ludzi je dostrzega, ponieważ umie czytać, umie analizować, a inni idą w zaparte. Mówią, że interes ekonomiczny, doraźny interes ekonomiczny jakiegoś określonego lobby jest ważniejszy niż cały kontekst spraw związanych z bezpieczeństwem zarówno żywnościowym, jak i ekonomicznym całego społeczeństwa. Wyżywienie świata, problem głodu, problem braku alternatyw, wyższe plony, to wszystko jest Mało, mało prawdziwe.
W tej rozwijającej się Europie, jednoczącej się Europie, bogatej Europie coraz bardziej wzrasta zapotrzebowanie na tak zwaną żywność pochodzącą z ekologicznie czystych obszarów. Polska jest ekologicznie czystym obszarem. Posiadamy wszystkie swoje rodzime gatunki roślin, zwierząt i grzybów. Możemy więc testować naszą żywność i mówić, że ta żywność pochodzi właśnie z wyśmienitych warunków środowiskowych i w związku z tym należy się za to naszemu producentowi, naszemu rolnikowi odpowiedni ekwiwalent. My wynegocjowaliśmy układ kwotowy, natomiast nie negocjowaliśmy jakości. Nie przeszkadza nic przy tym, przy tym układzie, gdzie jest nadprodukcja żywności, aby polska żywność była lobbowana jako najlepsza żywność w Europie i aby polscy producenci otrzymali wysokie ceny. Uważam, że wprowadzanie genetycznie modyfikowanych organizmów jest jak gdyby hamulcem w tym kierunku, aby wykorzystać nasze warunki środowiskowe. Jest to działalność na szkodę rolnictwa i na szkodę naszego kraju.